Witajcie kochani! W dzisiejszym odcinku zrobimy zamkniętą pizzę calzone bez użycia piekarnika na patelni. Jest to bardzo łatwy i szybki przepis dla miłośników pizzy. Przygotowanie jej zajmie nam zaledwie 5 minut, gdyż nie trzeba robić rozczynu i czekać, aż ciasto urośnie. Najpierw przygotowujemy ciasto na naszą pizzę. W misce wymieszamy mąkę, drożdże w proszku instant, sól i olej. Powoli dodajemy ciepłą wodę. Wyrabiamy ciasto, aż zacznie odrywać się od ścianek miski. Potem przeniesiemy ciasto na lekko posypaną mąką powierzchnię, np. stolnicę. Wyrabiamy ciasto. Możemy dodać więcej mąki lub wody w razie potrzeby, aby uformować gładką kulę. Dzielimy ciasto na 8 równych części. Następnie każdą część ciasta cienko rozwałkowujemy na lekko posypanej mąką powierzchni. Ciasto smarujemy na środku koncentratem pomidorowym lub sosem do pizzy, zostawiając wolne brzegi. Na środku ciasta kładziemy szynkę, paprykę, szpinak i dużo sera żółtego. Dodajemy takie dodatki, jakie chcemy i ile chcemy. Możemy również zrobić wersję wegańską bez sera i szynki. Następnie rozwałkujemy drugą kulę ciasta, przykrywamy nią ciasto z nadzieniem i szczelnie ściskamy dookoła brzegi. Możemy tą czynność wykonać również przy użyciu widelca.
Powtarzamy proces z pozostałym ciastem. Rozgrzewamy dużą patelnię na średnim ogniu, spryskujemy ją oliwą z oliwek i umieszczamy dwie zamknięte pizze. Pieczemy każdą stronę, aż się zarumieni przez około 5 minut. Gdy pizze będą gotowe, smarujemy wierzch oliwą z oliwek lub masłem czosnkowym. Nasze pizze są gotowe. Uważajmy, ponieważ zawartość będzie naprawdę gorąca. Jeśli podoba Ci się ten przepis, zostaw lajka i skomentuj. Nie zapomnij zasubskrybować.